Weiter warten und in siebzig Jahren der wohlverdiente Stempel gut geht, haben wir auch kein Problem. Oder was ist das Problem? Haben wir ein Problem? Was ist dein Problem?
Brzydki, deszczowy dzień, ale liczymy, że mimo tych trudnych warunków będziemy świadkami ładnej walki na boisku. Oddaje piłkę koledze. Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę. Gary Cahill, ależ klops od obrońcy i wprost do bramki. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Czy strzela? Gol! Pokonał bramkarza. Jest zawodnik na czystej pozycji. Ma trochę wolnego miejsca Pablo Hernandez. Jest! Znakomicie! Z boiska. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? Kolejny gol, można powiedzieć, że jest to pogrom. Będą mieli szansę, będą wykonywali rzut rożny. Danny Welbeck. Oglądaliśmy kolejną bramkę w ich wykonaniu. Wysoko prowadzą. No, potężna bomba z woleja. No, potężna bomba z woleja. Dobrze w pole karne. Dośrodkowanie, ach, może być groźnie. Jak zareaguje arbiter? Sędzia pokazuje czerwoną kartkę.
I zaspał obrońca w tej sytuacji.
Pieki. Uderza! Trafił w słupek! Aj, szkoda! Niewiarygodne, to wykorzysta! Dobra wrzutka w pole karne. Będzie bramka, spójrzmy! No lepszej sytuacji nie razić.
Mógł dobić rywali.
Dobrze w pole karne. Danny Welbeck. Piękny gol! No czyste szaleństwo teraz w wykonaniu bramkarza. Państwu za uwagę żegnają się Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.